Słuchajcie, jestem bardzo, bardzo podekscytowany, dlatego że jestem po rozmowie z jednym z moich mentorów, z Tobim, i Tobi zgodził się wziąć udział w webinarze na temat Q4. To będzie webinar pod tytułem Twój najlepszy Q4, bo będzie, jeśli weźmiesz udział w spotkaniu z Tobim i w webinarze. Dlaczego to jest takie niesamowite? Tobi w rok zeskalował swój biznes do 100 tysięcy miesięcznie w grudniu dolarów, a prognozy na ten grudzień dla niego to jest 500 tysięcy dolarów. Więc jest to absolutnie najwyższa światowa półka, a Ty będziesz mieć okazję go poznać, jemu zadać pytanie na webinarze pod koniec września. Dlatego jeśli chcesz dostać zaproszenie na ten webinar, to skomentuj pod tym filmem webinar, a ja wyślę Ci zaproszenie tak szybko, jak powstanie strona zapisu. Od razu dodam, że webinar jest bezpłatny. Niesamowita szansa i jestem przekonany, że to będzie Twój najlepszy Q4.